Dzień dobry. Niedawno oferta narzędzi ręcznych marki BAHCO wzbogaciła się o cztery nowe zestawy serii S zaprojektowane z myślą o profesjonalistach. Dziś krótko przedstawimy najważniejsze cechy oraz to, co je wyróżnia. Zapraszam. Nowe zestawy posiadają ulepszoną konstrukcję skrzynek stworzonych z wysokiej jakości polietylenu o wysokiej gęstości. Wraz z nią skrzynki otrzymały nowe, szybkie i łatwe w obsłudze zatrzaski. Walizki Hub System z opatentowanym zatrzaskiem można otworzyć całkowicie na płasko i co ważne pasują do szuflad aktualnych wózków narzędziowych BAHCO. Zestaw S dziewięćdziesiąt osiem M C jeden H to uniwersalny zestaw serwisowy składający się z dziewięćdziesięciu ośmiu elementów, w tym kluczy nasadowych i końcówek jedna czwarta cala wraz z przedłużkami, grzechotką i rękojeścią wkrętakową oraz nasadek jedna druga cala z grzechotką, kluczy trzpieniowych oraz płaskooczkowych. W zestawie znajdują się także haki i pasek na ramię do wygodnego transportu walizki oraz naklejka umożliwiająca opisanie i identyfikację właściciela. Zestaw S pięćdziesiąt jeden M C trzy H to kompaktowy zestaw montażowy znakomity dla osób pracujących mobilnie. Zestaw ten zawiera pięćdziesiąt jeden elementów, w tym krótkie i wydłużane klucze nasadowe w rozmiarze trzy ósme cala oraz końcówki jedna czwarta cala wraz z przedłużkami, adapterami i rękojeścią wkrętakową. Zestaw S trzydzieści cztery M C osiem H to precyzyjny zestaw, który sprawdzi się podczas pracy w ciasnych przestrzeniach. Zestaw zawiera nasadki sześciokątne z mocowaniem na kwadrat jedna czwarta cala, końcówki wkrętakowe jedna czwarta cala, przedłużkę, grzechotkę oraz rękojeści do końcówek. Zestaw S trzynaście M C dziesięć to mały praktyczny zestaw z przezroczystą pokrywą. Jest to zestaw o starannie dobranym zakresie rozmiarów nasadek z mocowaniem na kwadrat jedna czwarta cala oraz wytrzymałej grzechotki o drobnym przeskoku. Nasadki dwunastokątne posiadają profil Dynamic Drive, pozwalający na pracę z wyższym momentem obrotowym, a radełkowanie w części mocującej umożliwia wstępne dokręcanie ręką. Wszystkie nowe zestawy BAHCO serii S znajdziecie na stronie sklepu p h b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.